Hej, hej wszystkim! Jo! Siemanko, hello! E, wróciliśmy, o to było trochę e, gejowskie. E, siema wszystkim, zwróciliśmy, jesteśmy tutaj w kopalni i kopiemy. Idziemy, what the, what the hell is that sound? Idziemy wykopać trochę. Cicho! Nikt cię nie kazał milczeć tutaj. Um, milczenie. Silence. Okej, idziemy tutaj, zabijemy parę szkieletów, bo chcę trochę X P. X P! Uuu, mam fajny pomysł. Przyciągniemy ich do nas. Come here! Oh, fail. A! A! Nie mogę się odczepić! A! A! Nie mogę się odczepić! O, fail. Myślałem, że ten zaatakują mnie. LOL. Oja! Huzzah! O! Can I take? Bam, ba, bam. Bam, ba, bam. Yeah. Trochę mało X P, lepiej idziemy zabić jakieś kurczaki. Więcej X P dostaję od chickenów i takie smrody takie. Okej. Wiesz co zrobimy? Rzucę wam kwiatek dla was wszystkich. Here's a flower for you. E, czekaj. Nie mogę się tego... Nie mogę się tego kwiatka pozbyć. Czemu? A! Lo. Jak się wyrzuca coś? Q? What? Z. A, for you. Mój widzę. Moje widzowie. Okej. Spoko, niepotrzebne nam tu T. Okej, idziemy w tą stronę, nigdy tu nie byliśmy. Zobaczymy, jakie ciekawo... Fail, nudno. E, zobaczymy, jakie ciekawostki chciałem powiedzieć, tam będą, ale nic takiego, bo nuda. Tutaj może zrobimy jakiś... E, jakieś niższe piętro. Mm, dobry po- Wow! What the fuck? Co to za odgłosy? Wkurzają mnie. Idziemy na, na dwór. W końcu znalazłem cię. <laughs> Już nie będziesz mi piszczeć. Wkurzające. Okej. Ja tak w ogóle chciałbym sprzedać parę rzeczy do miasta, żebym dostał lepszą reputację. Don, da, da, don. O ja, jak się rozbudowali, ludzie. Patrzcie na to. Już się miasteczko, już się miasteczko powoli rozbuduje. Rozbudowuje. Rozbudowuje. Bla, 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 bla. To już było. To widzieliśmy w ostatnim odcinku. Chicken. Um, albo pork jakiś. Hello, mister Scorpion. Hello. Naprawdę? Tak? Nie wierzę ci. No. Okej, ale nie mów nikomu. Ach.
Okej, spadaj. Nikt tego nie widział. Okej. Okay. Dalej ruszamy. Ruchamy, rusz, ruchamy? Ruszamy, sorry. Ruchamy chciałem powiedzieć. Uff, złe kojarzenie ze skorpionem. Um, Okej. Co tu się dzieje? Jakieś... O! Jakieś spotkanie. Wow! Podwójna populacja już miasta. No zobacz, pięknie. Za niedługo rozwalą mi mój własny dom. <gasps> LOL? Oh shit, what the... What the fuck? Oh shit, oni na mnie. Wygląda, że na mnie idą. Wygląda, że na mnie idą. Wygląda, że na mnie idą. Idą na mnie, oh fuck! Czekaj, sprawdzimy na sto procent. Jednak idą na mnie. Czemu na mnie idą? O, właśnie, słyszałem, atak na miasto planowali. You motherfuckers. Nie będzie. A, drewniany miecz. Zaraz, zaraz wykończymy was. Jak można? Powiedzcie, jak można tak bez powodu. Zobacz moje spokojne miasto. Czekaj. Moje spokojne miasto, a oni kombinują jakiś atak na moje miasto. To jest nie fair. U, co tu jest? A chyba tu byliśmy i tam nic nie było, z tego pamiętam. Taka zwykła kopalnia. Okej. Pam, pam, pam. Wiesz co? Cukier się... Nie, czekaj, to nie jest do cukru. E, książki się przydadzą. <gasps> O, hello. Tajemne miejsce znaleźliśmy. Co to jest? Spawner? To jest chyba spawner. Tak, tak wy... The fuck? O, bańki. Myślałem, że spawner. Bańki, zwykłe bańki. Bańki, niańki. E, czyli tutaj nic takiego nie ma chyba. Nie, nic takiego, nic takiego. O, jest! Wiem, gdzie muszę iść. Wiem, ktoś mi napisał, że... Czekaj. Czemu, czemu? Ja pierniczę! Miałem diamenty i nie zrobiłem sobie diamentowego kilofa? LOL? Co ze mną jest? D- ludzie, ogarnijcie mnie. Co się stało? Czemu mi nie powiedzieliście nic? What the fuck? Get away from me. Crazy ball. Crazy bąbelka. Zostaw mnie w spokoju. Okej. U, grzybki. Przydadzą się. Do zupki. Dam, pam. Krokodyl. Wow, krokodyl. Uwaga. Nie, nie idziemy do niego w tym, w tej obecnej chwili. Za, za bardzo niebezpieczny jest. Tu idziemy. Rozwalić system. I wziąć ten drugi diamentowy blok, który ktoś mi powiedział, że jest. Nie wiem, czy to prawda, ale wierzę moim widzom. Oprócz wtedy, kiedy mówią rzeczy, które w ogóle nie mają sensu, ale wtedy zdaje mi się, że to nie są moje widzowie, tylko jacyś, wiesz, nie wiadomo kto przychodzi na mój film i po prostu gada jakieś głupoty. Um, chodzi mi ogólnie o to, że wiesz, to co mówiłem w wczorajszym odcinku, że o tym kopiowaniu i wszystko.
Ja, ja bym sobie, wiesz, e, zdawał fakt, że to moje widzowie tak nie piszą do mnie. Uuu, okej, idziemy powoli. Czekaj. Ten drugi grzyb. Mówił ktoś. Żółte tutaj. LOL! Ktoś mnie atakuje. O, nie, nie będzie. Nie będziesz, nie będziesz. What? Chyba robisz sobie jaja. Oh my god. Ugh, zginęliśmy. No i znów, o nie, znów początkowy level. Przynajmniej możemy ogar-ogarnąć, ogarnąć, ogarnąć nasz inwentory. Rzucić tu parę nowych rzeczy. To niepotrzebne, to niepotrzebne, to, to, to też nie. <gasps> Możemy zrobić zupkę! A, potrzebujemy... Okej, zrobimy sobie zupkę. Fajnie by było mieć trochę zupki do kuchni. Na to jest potrzebne nam drewno i akurat wystarczy. Eee, tylko będą nam potrzebne dwa. Czyli raz, dwa, trzy mogą iść tutaj. Nie lubię numer pięć, ale niech będzie. Spodziewałem się, że będę miał... Kto mi tu pinka jakimś, jakieś odgłosy? Chyba ta bąbelka znów za mną leci. Skoro mam jeden tu, to znaczy, że mam sześćdziesiąt cztery? A nie, przenieśliśmy... Właśnie, przenieśliśmy takie rzeczy tutaj. Muszę zapamiętać. Eee, Okej. Czyli zrobimy sobie ten. Pierw musimy miski zrobić. Dwie. Oh, shit! Cztery, sorry, cztery już. Cztery miski. To, wiesz, wystarczy na pewno. Teraz miskę i grzybek, i grzybek. Zupka, zupka. Zupka daje dużo życia. Dosyć, dosyć. Um, ponieważ jest bardziej skomplikowana, żeby zrobić niż resztę. A, Jack-o'-lantern. Jest! Komplet już gotowy. Nice. W sumie wiesz co, nawet fajna kuchnia tu nam się zrobiła, tylko potrzebna nam jest... Um, o, wiem, co jest nam potrzebne. E, disposal, czyli miejsce tutaj jakieś... U, jakby to zrobić? Czekaj, jeszcze co? Zorganizuję to inaczej w następnym odcinku. Wiesz co, ja chciałem sam sobie pobudować tak w ogóle, ale myślałem, wiesz co, nie, nie będę sobie sam budować. Um, pokażę moim widzom wszystko, co robię, żeby nie myśleli, że tam, wiesz, hakuję czy coś. E, czy... Czekaj. Mm, jakby to zrobić? Może tak, coś takiego. No, no tak jest, tak jest nice, tak jest nice. Kwiatki nam niepotrzebne, możemy je dać na dwór. Tego nigdy nie... Czemu nie korzystam z tego? To jest bardzo ważne.
Musimy to poprawić. Okej, kwiaty idziemy rozwalić. La, la, la. Na dwór. Rozwalić, rozsadzić. Eee, potrzebuję poczytać się trochę na Thaumcrafcie, bo tam jest em, taki kryształ. I e, jakoś z niego będę... Hello. Korzystać. <gasps> Zbudowali to jednak. Aha, nice. A co tu będzie? Takiego czegoś nie widziałem. Jeszcze. Może farma? Mmm. Sweet. Sweet. Bardzo się... <laughs> Mam uśmiech na twarzy. Cieszę się, że, że moje miasteczko pierwsze już się tak szybko rozkręca. U. Nice. I dwa chickeny też. <gasps> Jabłko. Ech. Ja chcę jabłko. A! Nice, dzięki. Jabłko akurat się przyda do... O, proszę bardzo. Um. O, nice. Jeszcze jeden chicken. Jeszcze dwa chickeny. Tylko nie można tu wejść. Musimy około iść. Naokoło raczej. Chciałem powiedzieć obkrążyć wpierw, ale wiesz. Okej. Idziemy tam. Wiesz co? Już dziesiąty odcinek próbuję tam zaatakować i nawet z, dia nawet z diamentowym mi nie wychodzi. Hello, mister Meows. mister Meows. O, jak miał cię miał si miał. Weźmiemy go na siebie później. mister Kotuś. Right, okej. Wiesz co mój problem jest tutaj, jak wchodzę? Nie patrzę się w dół i ciągle spadam. Ciągle gdzieś spadam, czy coś takiego. Skrzynka? Wiesz co? Możemy wziąć. Możemy wziąć. U, u, w taki sposób możemy. Um, Okej. Tu skoczymy. Tak jak wtedy. <gasps> O ja! Następny ten. Ale to jest wielkie. <gasps> Nie! To jest naprawdę wielkie. O! Kryształ następny. To będzie, to będzie nam potrzebne na pewno. Spokojnie pójdziemy. Tylko niestety teraz trudno widzieć, co się dzieje tutaj. U! U! Możemy, wygląda na to... <gasps> Wow. Nawet trzy, cztery piętra to ma. Okej. Wygląda na to, że możemy się tutaj wbić. Muszę uważać tylko, że przypadkiem nie wbijam gdzieś od razu na jakiś niebezpieczny teren. Muszę się wziąć na... Muszę wbić się szybko na jakiś wyższy teren. Oh shit. O, grzybki można wziąć. Do zupki. Jak zawsze, do zupki. Zawsze się, zawsze się przydadzą. Jednak bardzo mi się podoba ta zupka. Nie wiem czemu, tak o po prostu. Okej.
E, tutaj nic nie ma. Położymy pochodnie, pochodnie. Czy dobrze widziałem świnię? Nie. <laughs> Grzybek. Tak z brzegu oko wyglądało jak ten. Jak świnia. Okej. Jak się kryjesz za lianami, to e, czasami jest tak, że monstery nie mogą cię atakować po prostu. Ponieważ atakują liany przed tobą, a ciebie nie mogą zaatakować. Dużo grzybków. Nie wiem, ile mamy. Czekaj. czternaście to więcej czerwonych potrzebujemy w sumie. Weźmiemy parę i wtedy zrobimy własną plantację. <laughs> Plantacja. Okej. Eee, zawsze ryzykuję i właśnie w tym mój problem. No a niestety taki jestem. No. Pam, pam, pam. Okej. Spokojnie. Tam jest, tam jest reszta tego kryształu. Okej, już na mnie lecą. O, o, już na mnie parę lecą. Parę po, parę pod rząd. O, okej. Liany mi pomogły. Nice. Żeby tylko mnie z tyłu nie zaatakowali. Okej. Jednego zgarnąłem. A resztę? <laughs> LOL! Do lawy wpadli! <laughs> LOL! Zrobię tak samo z tymi. Hey! Hey, hello. Oh shit! Latający! Oh fuck. Ah! Byłem zapewny siebie. No, o nie! Teraz dostanę za swoje i ja wpadnę do lawy na pewno. O nie, czekaj, uda mi się. Wpadniesz do lawy? What the? Gdzie ten złoty? Skąd tyś się wziął? O, widzisz? Wspina się po lianach. I właśnie za to mam... Oh, fudge cakes! Uciekamy. Szybko mięsko. Oh, shit! Po mnie! Zdobyliśmy przynajmniej coś. Ach. O, żal. Nic takiego nie zdobyliśmy. Mega ekstra. Okej. Szkoda. Szkoda, wiesz? O, skończył się ten i ten. Um, mamy jakieś drewniane głup głupoty, co chcemy spalić? E, co jakieś stare. O, na przykład. Nie wiem, czy wiecie, ale można spalić z tym. O, <laughs> I proszę. I tam ileś tam sekund um, działa taki sapling. Widzicie? Powoli idzie w dół, ale będzie działało przynajmniej na nasze chickeny. E, nie można sta- Można. Wiedziałem. <laughs> Głupi. <laughs> Rozdzielam je, można je stokować. Ok. Dużo zupek mamy jeszcze. Raczej można zrobić. Fermented Spider Eye. Tam mnie wkurza to miejsce. Jakoś muszę to pokonać. Nie pozwolę na to, żeby mnie pokonało.
Eee, może się przydać, może się przydać. Skrzynka. Oczywiście wstawimy tu. Zobaczymy, ile czasu już gramy. Uuu, mamy jeszcze szansę. Mamy jeszcze szansę i spróbować ich tam pokonać. Wiesz co, ja się po prostu gubię tam. Czekaj. Mam nadzieję, że nic mnie po drodze nie zaatakuje. czterdzieści plenty wystarczy. Dobijemy troszeczkę levelu tutaj. Spróbujemy. Na przykład z tym. Ja się zastanawiam, czy diamentowy miecz nie by był lepszy. Pójdę po prostu, spróbuję ogarnąć, um, raczej zgarnąć ten, to, te diamentowe itemy, co tam niby były w tym, e, w tym lochu. Te, o kurczę, czekaj. A! Tam te diamentowe rzeczy, co mówiliście. Jeden, jeden, jedna osoba napisała: Pingwin! Tam był jeszcze jeden diamentowy blok, przegapiłeś go. No to okej. No to skoro tak mówi mój widz, to może być, może być prawda. Pójdziemy obczaić to zaraz. Tylko, oh yeah! Chciałem to przeskoczyć, żeby zabić te świnki, ponieważ tutaj się spawnują. Ale wiesz co? Ile mięska mi dali? O, nice! Pig spawner. <laughs> Będę tu po prostu. O, nice! Ale super. Ale super. Zginie i spawnuje. Zginie i spawnuje. O, może nie, może już, może już zdecydowanie jest, um, że nie spawnują. Okej. dwanaście tylko, trochę wol, po, wolno to chodzi. Ja tutaj ogarnę sam więcej ich później. Ale, o, jest wyjście. Wbijamy w takim razie. A, jeden problem. Nie jestem pełny na życiu. Okej. Okej, uwaga, uwaga. Wchodzimy tutaj i idziemy od razu do tego grzybka drugiego, gdzie mówiliście mi, że przegapiłem diamentowy blok. Um, Okej, niestety, sorry mój widz, ale nie widzę, żebym przegapił jakiś diamentowy blok tutaj. Zaraz zobaczymy. Możliwe, że... No nie, nic nie przegapiłem. Fucking hell! Ja pierdolę! Ja pierniczę! Zostawcie mnie w spokoju, chuje jebane. Aaaa! Aaaa! O, wiem już czemu nie założyłem hełm. Jak hełm będzie założony, to już nie ma zabawy. Nie, pingwin już, pingwin już ma dość. Zamykamy drzwi, idziemy w przód. Teraz już będzie po was. Niestety. Mam dość tych głupich gnomków. Come on then. Fuck you. Uh. Uh. Dodging, dodging, dodging. Dodge, dodge, dodge. Dodge, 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 dodge. Dodge. Ah.
Po tobie będzie pier... Trzeci hit i po tobie. O! Muszę uważać. Zaraz będę... Jeszcze parę tych i mnie zabiją. Raz, trzy, dwa, trzy. I ostatni. Widzisz, niepokonalny pingwin. A! Będziemy korzystać z tego tym razem. Zawsze mówię, że korzystać z tego będę i czy korzystam? Nie. Ui. Hoja! Bardzo przydatny, bardzo przydatny. What? Kto? Kto mnie atakuje? A! Come here, bitch! Oh shit. Shit, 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 shit. Gin! Gin! Ach, a nie mogę spokojnie iść sobie tutaj. Tutaj go wrzucę. Boom! I po nim. Hehe. Czekaj, ciekawe jak dobiję siódmy level. Jest! Wiem, że mówiliście, żebym szedł na serduszka pierw. Ale ja po prostu chcę ten miecz lepszy już. Już chcę lepszy miecz. Okej. Ja muszę teraz się... Tam jest ten spawner! <gasps> Okej. Przejdziemy po sneakowo. Rozwalamy. Rozwal... Oh shit. Okej, może nam się uda. Jak kucamy, to mamy... Oh shit. Jak się kuca, to ma się lepszy ten... Dłuższy zasięg. Dowiedziałem się dzięki Inulix, Inuluxowi. Iniluxowi. Um, Okej. <gasps> Mam pomysł. Jest! Udało się. Teraz muszę je zgarnąć szybko. Jest, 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 jest. Jest, o jest. Liany mi pomogły. O, tutaj w kącie. Może będę ok. You fucking fuck! Fuck, fuck, fuck. Ah! Muszę, muszę polewelować po prostu trochę, zanim tam pokonam. Po prostu nie jestem wystarczająco dobry. Chuj. Wezmę się za budowę domu w takim razie i, i levelowania się e, powoli. I robienia takich bardziej pożytecznych rzeczy. A ja chciałem ten diamentowy blok. No to zdaje się, że się żegnamy e, do następnego superowego, e, ekscytującego odcinku, e, gdzie będę... Nie wiem, co będę robić. Zobaczymy. Zobaczymy, ale chcę tutaj rozbudować mój domek troszeczkę. Trochę mały, szczerze mówiąc. Trochę mały. Może e, tylko rozszerzyć trochę, zobaczymy. No to w takim razie Do zobaczenia w następnym odcinku. E, Jak macie rady jakieś, to wpiszcie w komentarzach. I nie zapomnijcie... U, widzę, że skończyły mi się buciki. Chodzę boso, niedobrze. Łap, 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 łap. Nie zapomnijcie um, wziąć sekundę, żeby dać łapkę w górę, jeżeli wam się spodobało, e, lub zostawić komentarz e, oraz dodać do ulubionych. I jak chcecie e, wiedzieć, kiedy nowe odcinki są, to oczywiście subskrybować i pokażę wam się e, w subskrypcjach, kiedy nowy odcinek będzie. Oraz możecie subskrybować też ten show. E, wtedy pokażę wam e, wyjątkowo, jak ten nowy odcinek wyjdzie. E, jeżeli nie chcecie widzieć moje inne odcinki. E, no to do zobaczenia w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa.